Cześć, cześć, a więc witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony mister SmokeyTube i to kolejny z gościnnych występów na kanale CryptoDNES Polska i w dzisiejszym materiale porozmawiamy sobie o giełdach kryptowalutowych i oczywiście każdy powinien zdawać sobie sprawę, że dobrodziejstwem tej technologii są giełdy zdecentralizowane, natomiast ja zdaję sobie sprawę, że dzisiaj większość nowych inwestorów decyduje się jednak na te standardowe podmioty, więc to właśnie o nich będziemy dzisiaj rozmawiać. A z racji, że na rynku mamy wiele giełd kryptowalutowych, no to w dzisiejszym materiale powiemy sobie przede wszystkim o tym, czym różnią się od siebie poszczególne giełdy, a także powiem Wam, na co ja dzisiaj zwróciłbym uwagę, jeśli miałbym wybrać miejsce do rozpoczęcia handlu na rynku kryptowalut. Także ja oczywiście z góry zapraszam do subskrypcji kanału CryptoDNES Polska, a teraz już nie przedłużając, łapa w górę i przechodzimy do rzeczy. A więc tak jak wspomniałem na początku, no oczywiście dobrodziejstwem tej całej technologii blockchain są giełdy zdecentralizowane, no i tutaj świetnym przykładem jest chociażby giełda Uniswap, która działa przede wszystkim na łańcuchu Ethereum, natomiast na tym etapie, jeżeli mówimy sobie, że ten materiał ma być dla osób początkujących, no to rozwiązanie handlu na giełdach zdecentralizowanych to zdecydowanie rozwiązanie dla osób bardziej doświadczonych. Także my w dzisiejszym materiale skupimy się na tych najpopularniejszych podmiotach, których przykłady oczywiście możecie zobaczyć na poniższej grafice. Natomiast oczywiście nie są to wszystkie najpopularniejsze giełdy na rynku, no bo tak chociażby w Polsce bardzo popularna jest również giełda Bybit. Natomiast jeżeli ja dzisiaj chciałbym wybrać miejsce do rozpoczęcia handlu, no to po pierwsze chciałbym odpowiedzieć sobie na pytanie, która giełda kryptowalutowa jest największa. No i w tym celu warto spojrzeć, jak wyglądają wolumeny handlowe na poszczególnych giełdach. No i to chociażby możemy sprawdzić na portalu CoinGecko. No i jeżeli chodzi o ten wolumen handlowy na przestrzeni ostatnich dwudziestu czterech godzin, no to jak możecie zobaczyć na poniższej grafice, zdecydowanym liderem w tym rankingu jest giełda Binance, gdzie ten wolumen handlowy przekroczył dwadzieścia pięć miliardów dolarów tylko w ciągu ostatniej doby. No i tutaj dla porównania druga w tym zestawieniu giełda Gate kropka i o ma ten obrót na poziomie niespełna sześciu miliardów dolarów, także mówimy tutaj o ponad czterokrotności tej kwoty w przypadku giełdy Binance. Idąc dalej, po drugie, rynek kryptowalut w dużej mierze daje nam możliwość sprawdzenia, jakie zasoby posiadają poszczególne giełdy, no bo tak po upadku giełdy F T X w roku dwa tysiące dwudziestym drugim, Powstał pewnego rodzaju wzór Proof of Reserves, w którym to giełdy dzielą się wartością swoich portfeli. No i oczywiście nie wszystkie giełdy to robią, natomiast duża część z nich tak. No i tak przed waszymi oczami pojawia się teraz ranking, w którym to możemy zobaczyć, która giełda posiada największą ilość aktywów. No i w tym zestawieniu zdecydowanym liderem również jest giełda Binance. Tutaj te aktywa przekraczają wartością dwieście miliardów dolarów. No i w porównaniu do drugiego w tym zestawieniu podmiotu O K X jest to naprawdę ogromna różnica, ponieważ druga giełda w tym zestawieniu, tak jak możecie zobaczyć, posiada aktywa o wartości niespełna trzydziestu miliardów dolarów. No co ciekawe, oczywiście, tak jak wspomniałem, nie ma tutaj wszystkich giełd, no i świetnym przykładem jest na przykład giełda Coinbase, która oczywiście uchodzi za jeden z największych podmiotów, natomiast nie dzieli się wartością swoich portfeli. No dobra, ale zasobność portfela giełdy to oczywiście nie wszystko, ponadto warto sprawdzić koszty, jakie będziemy ponosić w związku z przeprowadzaniem transakcji na poszczególnych giełdach, no bo tutaj oczywiście występują opłaty transakcyjne, no i w zależności od giełdy są one na różnych poziomach. Oczywiście na tym etapie skupiamy się na rynkach spot. Mam nadzieję, że nikt początkujący nie będzie chciał handlować na futuresach. No i tak, jeżeli możecie spojrzeć na poniższe porównanie, jak możemy zobaczyć, na większości giełd ta stawka prowizyjna jest na poziomie jednej dziesiątej procenta, natomiast nie jest to oczywiście standard, ponieważ możecie zobaczyć w tym zestawieniu również giełdy, gdzie ta stawka prowizyjna jest dwukrotnie większa, no bo takimi przypadkami są chociażby takie giełdy jak Gate kropka i o czy też Huobi, natomiast większość giełd oferuje stawki prowizyjne na poziomie jednej dziesiątej procenta, jeżeli chodzi o rynki spot. Mamy tutaj oczywiście również jeden wyjątek, którym jest giełda M E X C, gdzie aktualnie te stawki prowizyjne za handel na rynkach spot są obniżone do całkowitego zera. No i tak to jeszcze nie koniec, no bo w tym zestawieniu widzimy również jeszcze jedną istotną rzecz, czyli ilość projektów, jakie oferują poszczególne giełdy, no bo tutaj te różnice również są znaczne, no i w tym zestawieniu akurat bezsprzecznym liderem jest giełda M E X C, której oferta zbliża się do sześciu tysięcy różnych projektów, natomiast jak widzicie, te ilości projektów na poszczególnych giełdach są bardzo różne, natomiast biorąc pod uwagę to wszystko, co sobie powiedzieliśmy dotychczas w tym materiale, ja będąc osobą początkującą zdecydowanie zdecydowałbym się na giełdę Binance. Także jeżeli jeszcze nie macie konta na giełdzie Binance, no to link do niej znajdziecie oczywiście w opisie tego materiału. No i tak jak już sobie dzisiaj powiedzieliśmy, jest to przede wszystkim największa giełda kryptowalutowa na rynku. Jeżeli chodzi o stawki prowizyjne, są one na poziomie jednej dziesiątej procenta.
Także to wszystko jest w normie. Oczywiście liczba projektów dostępnych na giełdzie Binance nie jest tak duża, natomiast biorąc pod uwagę, że jesteśmy osobą początkującą, no to tutaj ten wachlarz powinien nam zdecydowanie wystarczyć. Jeżeli chodzi o samą giełdę Binance, no to tutaj oczywiście te zalety się nie kończą, ponieważ oczywiście na pewno warto wspomnieć, że giełda akceptuje polską złotówkę, co oczywiście nie jest jakimś standardem na rynku kryptowalut, także tutaj na pewno warto zwrócić uwagę na ten fakt. Ponadto jeżeli chodzi o dostępne metody płatności, no to mamy tutaj dostępną metodę płatności Blikiem. Oczywiście jeżeli chodzi o kwoty dostępne w Bliku, one nie są zbyt duże, natomiast ponadto oczywiście możemy płacić Apple Payem, Google Payem, czy też za pomocą kart płatniczych, także myślę, że na te aspekty na pewno warto zwrócić uwagę. Ponadto giełda daje nam dostęp do handlu P dwa P, natomiast tutaj z uwagi na kwestie podatkowe byłbym ostrożny, ponieważ jeżeli chodzi o dostępność potwierdzeń, no to są one dostępne bodajże tylko trzy miesiące wstecz, także jeżeli na koniec roku chcemy udokumentować swoje zakupy, no to może pojawić się po prostu problem, natomiast ponadto sama giełda jest na pewno bardzo prosta w użyciu i myślę, że każdy bez problemu się na niej odnajdzie. Także jeszcze raz, jeżeli jeszcze nie macie konta na giełdzie Binance, no to link do niej znajdziecie w opisie tego materiału, a na dzień dzisiejszy to już będzie wszystko, także ja jeszcze raz zapraszam do subskrypcji kanału CryptoDNES Polska. No i co? Dzięki, do usłyszenia, cześć!